Monument mój. Marmurem moim biała kartka, dłutem długopis, rzeźba moja trwała tarcza. Przetrwa wieki zasypana piaskami czasu. Posąg, który odkopią, stworzony z wyrazu, zostanie nienaruszony przez wiatr i wodę. Z ziemi Kujaw poeta, całkiem umrzeć nie mogę. Zawsze cząstka gdzieś w pamięci przetrwa, oszukam śmierć własną poezją, nieraz potężniejszy i trwalszy od budowli świata monument mój.
Ma parę rąk do pomocy, ale krok za krokiem, krok za krokiem, krok za krokiem niesie cię pozytywna myśl, że nie jest źle, że to wszystko ma jakiś sens. Wszystko to gra, gra luster i światła, nie oddychasz, by nie rozdrażnić tym lwa. On raczej nie śpi tu w noc.
Władysławia. Urodziłem się w stolicy Kujaw nad Wisłą. Jestem poetą. Zawsze dumnym z pochodzenia z tego miasta. Obserwuję niebo górujące nad ulicami, po których wędruję. Zapisuję kolejne słowo, które mogę znaleźć tutaj wszędzie i zawsze. Jestem sobą, żyjąc tutaj i to się nie zmieni. Kocham to miasto. Bicie serca szybsze, gdyż jestem częścią tego miasta. Historia w wersach opisana prawdziwie jest obrazem życia. Włocławek miastem moim zawsze będzie, gdyż zostawiłem tutaj ślady własne.
Wieczorową porą, gdy za oknem szumi wiatr, a ciemne niebo jest pełne gwiazd, blask latarni oświetla ściany bloków. Delikatnie jasna tarcza wygląda zza obłoków. Używam spokojnego sobotniego wieczoru, słuchając muzyki płynącej z kolumn. Wszystko wokół jest spokojne, ciche, moje miasto i jego puste ulice. Zwykły wieczór, długopis, kartka, nocna cisza mojego Włocławka. Pięknie.
Ulice. Wąskie alejki starego rynku, wiekowe budynki obdrapane z tynku. Niekiedy, <laughs> niekiedy skrywające historię sprzed lat. Chodniki, po których spacerował ojciec, teraz ja sam. Zabytkowe kamienice, ulice wyłożone brukiem wyglądają tak samo, zmienili się tylko ludzie. Nowe drogi, nowe bloki, to nie to samo.
Zrozumiesz, jeśli ujrzysz Stare Miasto wcześnie rano, w ciepłym blasku słońca, budzące się do życia. Zobaczysz magię Włocławka na starych ulicach.
Pośród starych ulic i kamienic, z dala od zgiełku miejskich dzielnic, idę w jedno miejsce. Miejsce, gdzie mogę usiąść i spojrzeć, jak przyjemnie wolno mija czas. W niedzielne południe, bruk nagrzany, bulwar z kamienia zbudowany. Słychać gwar bawiących się dzieci, leniwe kroki włocławian. Każdy zażywa chwili spokoju. Są tutaj także parki zielone, deptak bulwaru, jedyne, ulubione miejsce, gdzie mogę spojrzeć na panoramę, która przecina, którą przecina rzeka, malowniczy deptak bulwarów nad Wisłą.
Wielkie brawa.
Nad ranem zimny bruk, ulice zaspane. Wyruszyłem w wolną podróż. Mijam kamienice z tynku obdrapane. Mijam wiele szarych podróż, podwórz, skrywających historię w murach zapisane. Słońce oświetla dachy tych domów. Obserwuję wczesny zgiełk miasta. Rozpoczynam podróż ze wschodu do zachodu. Siadam, zostaję sam i ta ławka. Myślę i spoglądam na gromadę obłoków.
Dziękuję bardzo, wielkie brawa.
To serca przydulca, weź na kolana kota, weź lupę, popatrz pchła, daj spokój pchła, to też istota. Pod oknem zasadź wróż, niech się gadzina bije. A kiedy ciemno już i wszyscy śpią, i matka śpi, ojciec śpi, dziadek śpi, babcia śpi, zapytaj Georginie.
Jest ciemno, każdy wypatruje słońca promieni. Jest ponuro, każdy czeka na odrobinę zieleni. Jest cicho, ptaki nie śpiewają, czekają w gnieździe. Wschodzi słońce, wszystko się budzi, wiosna w mieście. Jest jasno, słońce coraz wyżej na niebie. Jest kolorowo, setki tysięcy liści, kwiatów na drzewie. Jest głośno, ptaki rozpoczęły swój codzienny koncert. Lato w pełni, nad horyzontem wędruje słońce. Jest jasno, choć słońce uchyli się ku zachodowi. Jest pochmurno, niebo ustępuje miejsca deszczowi. Jest głośno, choć ptaki nie śpiewają. Krople wybijają rytm. Piękna jesień nastała w mieście mym. Jest ciemno, słońce właśnie z nieboskłonu zeszło. Jest ponuro, jednolita noc, ubieram się ciepło. Jest cicho, ptaki nie śpiewają, miasto zasypia powoli. Księżycowy blask, zima zapanowała w mieście moim.
Ale zanim pójdę, ale zanim Ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. To miłość, to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
Dając mowę mojego ciała, posmakujmy uczuć, nawzajem obserwując siebie. Szeptem przytul mnie, dyskretnie czując moją bliskość. Spośród mnóstwa zapachów uczuć, odurzeni tym jednym. Obejmij mnie powoli namiętnym wzrokiem. Nic inne nie istnieje. Chcę myśleć tylko o tobie. Spędźmy ten wieczór w sposób romantycznie piękny przy świecach, z lampką wina, nie patrząc w przyszłość. Chcę zatrzymać tę chwilę, poetycko opisać ciebie, pamiętać to, jak w mojej pamięci się zapisałaś. Na drodze bez światła, z nadzieją w sercu, która właśnie zgasła, ze strachem i cierpieniem w oczach, z odrobiną radości, którą właśnie schował. Idzie, nie wiedząc dokąd, idzie, nie wiedząc po co. Może znajdzie kogoś, kto udzieli mu pomocy, rozbierze ze strachu i wyrwie z tej niemocy. Okryje miłością, w sercu rozpali nadzieję. Chwyci za rękę, wszystkie smutki rozwieje. Ukaże się twarz, której nie miał, ukaże się radość, którą pogrzebał. Razem idą drogą, trzymając szczęście, wypełniając nawzajem radością serce. Dając odrobinę czułości, odrobinę ciepła, patrzą sobie w oczy, nie mogąc przestać.
Wielkie brawa.
Subtelny dotyk twych dłoni, kilka kropel deszczu na skroni. Twoje ciało, twoje oczy piękne, delikatne usta, serce pełne. Przy zachodzie słońca na świata końcach, w blasku pełni i gwiazd tysiącach. Razem z tobą chcę tę chwilę przeżyć. Powoli, nie ma co się spieszyć. Razem z tobą mogę być w pełni człowiekiem. Nic nikt osobno, a razem możemy wiele. W strugach deszczu pocałować i przytulić. I choć przez minutę nic nie mówić.
Piękne.
Pełnia. Kilka minut po wschodzie jest ciemno. Jasny blask tarczy, który nie oślepia. Wędruje powoli po niebie nade mną. Między obłokami stoję i czekam na kogoś, kto stanie obok mnie. Spojrzy w oczy, chwyci za rękę. Z serca drobny gest, tego chcę. Połową dopełnić połowę. Długo stać razem i podziwiać jasny blask w ciemności.
Kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień.